Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Panda wkracza do świata luksusowych małych samochodów z modelem zaprojektowanym we współpracy ze stylistami Trussardi. Przyjrzyjmy się propozycji Fiata dla pojazdu, który przez lata był symbolem samochodów ekonomicznych. Przegląd Pandy Trussardi. Jest w pięknym kolorze, który jest gdzieś pomiędzy jasnobrazowym a ciemnorozowym i prawdziwie maniakalna dbałość o szczegóły, której nie można pozazdrościć wielu ekskluzywnym sedanom. Nowa Panda Trussardi traci swoją esencjonalność i wyróżnia się niezwykła klasa, w której nie ma miejsca na kompromisy. Podwozie pochodzi z Pandy Cross najnowszej generacji, a zwycięska estetyka przyczynia się do tego, że Panda jest nieco wyższa, nieco większa, idealna do zaprezentowania nowego lakieru Caffè Italiano, dostępnego w wersji metalicznej i matowej, po raz pierwszy w historii hatchbacka. Wnętrze samochodu nie ustępuje pod względem klasy. Kolory SA ściśle utrzymane, podobnie jak wzornictwo i dbałość o szczegóły, dzięki czemu deska rozdzielcza jest naprawdę piękna i elegancka. Panda Trussardi i narodziła się dla miasta i chce nie mieć sobie równych. Wymiary Pandy Trussardi. Panda Trussardi ma takie same wymiary jak Panda Cross, ma 3 metry i 70 cm długości, nieco poniżej 1 metra i 70 cm szerokości oraz około 1 metra i 66 cm wysokości. Wymiary te jasno pokazują, że mówimy o pojeździe, który jest wygodny w parkowaniu i nadaje się do przejeżdżania przez najwęższe ulice bez napotykania zbyt wielu trudności. Panda Trussardi jest idealna dla wszystkich, którzy potrzebują samochodu odpowiedniego na każdą okazję, pojazdu, który dobrze spełnia swoje obowiązki, nawet jeśli musisz stawić czoła długiej podróży, ponieważ jest wygodny i cichy, pomimo tego, że jest to samochód miejski, jego wnętrze jest zdecydowanie przestronne, a nawet bagażnik zasługuje na należyty szacunek. Jeśli szukasz samochodu, którego najlepsza cecha jest wszechstronność, wybór Pandy Trussardi zapewni, że nie pomylisz się i będziesz miał to, czego potrzeba, aby sprostać każdemu wyzwaniu. Motoryzacja Pandy Trussardi. Prawdopodobnie zastanawiasz się, czy patrzysz na Pandę Cross ubrana w garnitur. W pewnym sensie odpowiedź brzmi tak. W rzeczywistości Panda Trussardi jest również dostępna z napędem na 4 koła, podobnie jak model terenowy, i jest w stanie poradzić sobie w najtrudniejszym terenie. Niewątpliwie wszystko to może wydawać się prawdziwym nonsensem, ponieważ klasyczne malowanie, które wyróżnia nowy model hatchbacka produkowanego przez Fiata, nie wydaje się w ogóle zdolne do ominięcia jezdyn lub roślin, które często atakują wiele podjazdów w Apeninach. A przynajmniej do zrobienia tego bez nadawania mu zdecydowanie bardziej spartańskiego wyglądu.
Czy mówimy zatem o kompromisie? Ponownie, odpowiedź może być twierdząca, ale nie powinieneś myśleć o tym aspekcie jako o wadzie, ale raczej jako o wartości dodanej, która czyni Pandę Trussardi bardziej wszechstronna i piękniejsza. Jeśli w końcu jesteś miłośnikiem prawdziwej jazdy w terenie, istnieje również model Cross, lub możesz po prostu uniknąć matowego lakieru i preferować metaliczny, który jest zdecydowanie bardziej wytrzymały. Dostępne SA dwa silniki. Pierwszy to turbodoładowany silnik o pojemności 900 cm3 i mocy 85 km, który Fiat oferuje zarówno w modelach z napędem na wszystkie koła, jak i na przednia os. Drugi to silnik o pojemności 1200 cm3 i mocy 69 km. W obu przypadkach paliwem jest benzyna. Wyposażenie nowej Pandy Trussardi i ich ceny. Najtańsza Panda Trussardi to model z wolnossącym silnikiem 1 lutego, kosztuje 16 550 euro. Jeśli chcesz mieć silnik z doładowaniem, musisz wydać nieco ponad 18 tysięcy euro, a jeśli potrzebujesz również napędu na cztery koła, cena wzrasta do 20 050 euro. Jeśli chodzi o wyposażenie, oprócz malowania Cafe Italiano można wybierać spośród trzech innych kolorów, a mianowicie białego, szarego i czarnego. Felgi SA aluminiowe i mają średnicę 15 cali, a wewnątrz znajduje się system informacyjno-rozrywkowy, który zawiera kilka bardzo nietypowych funkcji dla pojazdu takiego jak Panda. Możesz skorzystać z nowoczesnej technologii Bluetooth 2 stycznia i rozpoznawania głosu. Wnioski. Panda Trussardi to nieoczekiwana, przyjemna dla oka i zdecydowanie przyciągającą wzrok alternatywa, która może rozpalić pasję wielu kierowców, zwłaszcza kobiet. Wersja z napędem na cztery koła to niewątpliwie swego rodzaju hazard, który ma na celu sprawdzenie, jak bardzo moda może przeważyć nad faktycznym użytkowaniem pojazdu. Ceny SA nieco wysokie, biorąc pod uwagę rozmiar Pandy i silniki o mocy znacznie poniżej 100 km, oczywiście zapłaciłby z zabadania firmy Trussardi i zaangażowanie Fiata w stworzenie ekskluzywnego i zdecydowanie modnego pojazdu. A WordPress Commenter Hello World.